O.
Może ta jarzębina już jesień tutaj pokazuje się.
Ja.
Ja
A dzisiaj już niedziela. Który to dzisiaj jest?
nie wiem.
13.
13 wrzesień.
13 wrzesień 2015. Właśnie jest rano, idziemy z Lolką na spacer.
Chodź.
Akurat przyszły deszcze, tak fajnie zmoczyło wszystko. Teraz słoneczko wyszło. Tak, Dorotka?
No.
I będziemy po południu wracać do Calgary.
Czekam, muszę sobie sweter ubrać, bo
No. Ja.
wiaterek mnie owiewa i się znowu przeziębię.
A już myślałem, że będzie padało cały dzień.
O, zobacz, tam koza jest.
O, jest. O, i to jaka? Tylko ja nie wiem, czy będzie widać tu.
Patrzy się na ciebie?
No.
O, Lola ją czuje, tylko nie.
O, bo tutaj idzie następna.
O, całe stado. O, Lola, uważaj.
I oni są po tej stronie.
Ja
Zobacz, on sobie normalnie weźmie i pyk.
przeskoczę. O matko. <laughs>
No, fajnie.
Ty widziałeś, jaki to wyskok przez płotki?
No, to był taki
Normalnie
hop, srup. Siatkę możecie mi dać, jaką chcecie wysoką.
ja... O, biegną tam, biegną. Chodźmy tam, idziemy właśnie z Lolą na spacer.
O, a tam na deku te psy są, widzisz?
Te pieski, tak, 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 o.
O, one lecą. Super.
Może się przestraszyły tego malutkiego pieska.
Może.
Chodź, idziemy tam, zobaczymy, może ich jest więcej.
Ale to jeszcze pasuje do tych domów tutaj. Tak ładnie to wygląda.
Brzmi?
Nie, to chyba samolot. Lola, relaks.
To jest tej pani, to jest tej pani koza.
Ta.
Widzisz, wyprowadziła ją na spacer, ona stoi i czeka.
Ta. <laughs> Tak, of course.
Zaraz ją będzie wołać do domu, do domu.
Tak. Ojejku, jejku, Lolitka. Wszystko musi czuć. No to proszę, to widzisz, to facetka normalnie
Zna się na rzeczy.
zna się na rzeczy. Właśnie nam opowiadała o grizzly, niedźwiadku, którego wizytuje z daleka w górach i okazuje się, że ta mama bear właśnie ma już dwa malutkie Proszę bardzo. Wywieszka tutaj blisko nas i pisze, że widać było czarnego niedźwiedzia. Akurat tutaj jest taka dróżka. Tu się wchodzi i się idzie tam w dół do doliny. A właśnie tam w dolinie chodzi sobie czarny niedźwiadek. No to ładnie, proszę bardzo. Miejmy nadzieję, że się nie spotkamy z niedźwiadkami. Lubimy je bardzo, i gryzleje, i czarne niedźwiadki, ale z daleka, a nie blisko nas. Także miejmy nadzieję, że nie spotkamy. A to jest właśnie teraz sezon dla i czarnych niedźwiedzi, i grizzlies, że właśnie teraz bardzo dużo jedzą i szukają właśnie wszystkich. Jak są berries, Dorotka?
Owoce.
Owoce, no.
Owoce leśne, no co?
No okej, no owoce leśne, no bardzo, bardzo dużo teraz próbują się najeść, no bo za tydzień, za 2 tygodnie będą szły na ryby, bo właśnie będzie sezon <laughs> rybny.
Na ryby.
A później to już co będą, Dorotka?
Potem będą szły spać.
Spać na cały sezon, na całą zimę, no. A, uwielbiam te góry, uwielbiam.